Biblioteka stała się niedawno centrum multimedialnym szkoły. Uroczystemu otwarciu towarzyszyły wspomnienia z dawnych lat, a także nasze osobiste refleksje.
Względu na to, że w przeszłości doszło tu już do kilku tragicznych wypadków. Tak, tak, bywało, że niektórzy goście gubili się w labiryncie tej biblioteki. Kilkoro nigdy nie ujrzało światła dziennego. Innych znaleziono po latach, samotnych Robinsonów, zatopionych w morzu książek.
Świetlica to miejsce, w którym dzieci mogą bezpiecznie spędzić czas przed i po lekcjach, ucząc się lub bawiąc pod okiem wychowawców świetlicy, a także swoich starszych kolegów, wolontariuszy. Wydarzeniem w naszej szkole stało się wybudowanie Orlika. Odtąd spędzamy na nowych boiskach nie tylko lekcje WF-u, a także swój wolny czas. Spotykamy się z przyjaciółmi i gramy w różne gry zespołowe.
Wiele zajęć sportowych odbywa się na sali gimnastycznej. Rozgrywamy mecze piłki nożnej.
Uczymy się również grać w tenisa. Warto dodać, że w naszej szkole można także pograć w siatkówkę, koszykówkę, rugby i potańczyć do dzikich rytmów w szkole tańca Gabi.
Zawsze w marcu obchodzimy święto szkoły.
Skąd przychodzicie? Wraz z siostrami przybywamy ze szpitala. Byliśmy lekko ranni podczas walk o Bydgoszcz. Teraz mamy dołączyć do naszego oddziału. Marzy się nam już grochówka z polowej kuchni.
Ponieważ patronem naszej szkoły są zdobywcy wału pomorskiego, chcemy być tak sprawni jak oni. Właśnie w tym roku spotkaliśmy się, aby rywalizować o tytuł najsprawniejszej klasy.
Podczas święta szkoły towarzyszyli nam żołnierze. Egzamin ze sprawności zdaliśmy. Możemy wyruszyć na front. Co roku klasy szóste biorą udział w szkolnym rambicie. Konkurs ten polega na zaprezentowaniu walorów i talentów klasy. Nie jest to dla nas rywalizacja, lecz raczej dobra zabawa.
Nie przyprowadzili ze sobą wszystkich przyjaciół, ponieważ Papa Smerf musi mieć pomocników do budowy stadionu na Eurosmerfie. Musicie im to wybaczyć.
A gdzie brawa? Gdzie oklaski? Jeszcze raz.
Nasz szkolny kabaret co roku bierze udział w konkursie satyrycznym Czas Humoru.
Instrukcja wchodzenia po schodach. Na schody wchodzi się przodem. Tyłem i bokiem, bowiem jest niebywale niewygodnie. Naturalną pozycją jest stojąca. Ręce zwieszone, głowa prosto. Nie na tyle jednak, aby oczy nie widziały wyższych stopni niż te, po których się stąpa. A oddychać trzeba powoli i rytmicznie. Poza kabaretem w naszej szkole działa również Teatr 202, który umila nam czas na uroczystościach szkolnych.
Przepraszam pana, czy...
Bo ile razy mam ci powtarzać, że nie masz mi przeszkadzać, gdy obliczam rachunki?
Ja bardzo przepraszam, ale są święta, w tym czasie nikt nie powinien pracować. Wszyscy spędzają święta ze swoimi najbliższymi, więc pomyślałam sobie, że ja także mógłbym pójść do domu, do mojej żony i dzieci, bo...
Co? Co ty powiedziałeś? Masz tyle pracy i śmiesz prosić o wolny dzień?
Ale ja już wszystko zrobiłem. Muszę ubrać choinkę i kupić karpia.
Skoro tak, idź więc, nędzny złodzieju. Jesteś gorszy niż urząd skarbowy.
Dziękuję panu bardzo.
Scenki teatralne prezentuje także koło mitologiczne.
Jestem Atena, bogini mądrości. Jeżeli dasz mi to jabłko, oferuję ci nieskończoną mądrość.
O!
Ja jestem Hera, bogini nieba i ziemi. Jeśli dostanę to jabłko, oferuję ci władzę nad całym światem.
O!
Dasz mi coś? Ja jestem Afrodyta, bogini miłości. Oferuję ci miłość najpiękniejszej kobiety, którą aktualnie jest Helena.
O! Dwie pierwsze oferty odrzucam.
Ofertę Afrodyty przyjmuję. Królowa do was przybyła. Jak można z taką pogardą traktować najwyższą z bogini? Nie macie pojęcia, jak czuje się kobieta zdradzona i poniżona przez męża.
Bez przesady. Hero, przecież to dzięki Zeusowi masz całe królestwo.
Najpiękniejsza z bogini, ha, ha, ha. Przepraszam, chciałabym zamówić czerwone wino. Dla mnie najważniejsza jest władza i uroda. Myślisz, że dlaczego ukarałam córki Kronosa i inne zarozumiałe panny?
W szkole działają dwa chóry. Chór dzieci młodszych pod nazwą Ojejku oraz chór dzieci starszych.
W roku szkolnym 2011-2012 samorząd uczniowski wymyślił konkurs Mam Talent. Nie jesteśmy gorsi od TVN-u, a poziom naszych uczestników na pewno nie odbiega od prezentowanego w telewizji. Nasi nauczyciele też potrafią się bawić razem z nami, czego dowodzi ich prezent dla nas na Dzień Dziecka.
Bardzo dawno w pewnym królestwie żyła zamożna kobieta. Była to wdowa wychowująca samotnie dwie brzydkie córki i piękną pasierbicę. Wkrótce sierotkę nazwano Kopciuszkiem, a macocha siedziała w salonie i nacierała kremem dłonie.
Dlaczego moje córeczki się smucą?
Lusterko się ze mnie naśmiewa, że jestem do niczego.
A ty, córeczko, czemuś taka smutna?
Ciągle się boję, matko, że zostanę starą panną. Mam przecież nos perkaty, a na nim same pryszcze.
Ależ dziewczynki, przesadzacie! Uśmiechnijcie się, a natychmiast zaczniecie pięknie wyglądać.
A to niespodzianka. Leży jak ulał. Tyś jest wybranką królewicza.
Mamo, ja tego nie przeżyję.
Mamo, ja się zabiję!
Czy nasza szkoła jest ciekawa? Naszym zdaniem tak. Oprócz nauki staramy się znaleźć czas na zabawę, bo właśnie dzięki niej stajemy się sobie bliżsi.